Chcesz mieć większego bicka? Przestań go katować, a zacznij trenować mądrze. Wiele osób myśli, że trzeba robić masę serii na biceps, żeby rósł. Prawda jest taka, że biceps to mała grupa mięśniowa, która nie potrzebuje aż takiej objętości. Zwłaszcza że pracuje w ćwiczeniach na plecy, takich jak wiosłowanie czy ściąganie drążka. A więc jak trenować biceps, żeby łapa rosła jak powinna? Wykonuj od 2 do 4 ciężkich serii na jednym treningu, bo tyle wystarczy, żeby biceps dostał odpowiedni bodziec. Weź pod uwagę, że biceps wykona sporą pracę w ćwiczeniach na plecy, a zbyt duża ilość serii będzie wydłużać regenerację i ograniczać efekty. Postaw na różnorodność ćwiczeń. Nie powtarzaj takich samych ruchów jak uginanie ze sztangą i uginanie z hantlami. Biceps najlepiej reaguje na ćwiczenia, które angażują go w dużym rozciągnięciu i różnych pozycjach ramienia. Pokażę Ci przykładowy plan treningowy na biceps. Trening 1. Bayesian Curl. Praca jednorącz i rozciągnięta pozycja bicepsa, ramię za ciałem, zapewnią jego świetne przetrenowanie. Trening 2. Uginanie z hantlami. Klasyczne i skuteczne ćwiczenie. Pilnuj, żeby łokieć nie wysuwał się zbyt mocno do przodu jak u mnie na filmie, bo zwiększysz pracę przedramienia. Jeśli chcesz więcej takich porad treningowych, to zostaw obserwację.